Rafał Ziemkiewicz pisał ostatnio, że ponad 50% młodych ludzi o lewicowych poglądach ma problemy psychiatryczne i pytał, co tu jest przyczyną, a co skutkiem. Spokojnie, panie Rafale, spieszymy z wyjaśnieniem. Mamy tu do czynienia z korelacją, która wskazuje jedynie na związek między dwiema zmiennymi, ale nie oznacza, że jedna z nich bezpośrednio wpływa na drugą. Krótko mówiąc, tu nie ma żadnej przyczyny ani skutku. To, że w jakiejś grupie częściej pojawiają się diagnozy zaburzeń, nie znaczy, że to poglądy je wywołują i odwrotnie, że to problemy psychiczne pchają ludzi do wyznawania konkretnych poglądów. Jeśli chodzi o dane, na które powołuje się Ziemkiewicz, to oparte są prawdopodobnie na ankiecie przeprowadzonej w 2020 roku w USA. W tym konkretnym badaniu około 46% młodych białych liberałów, w tym 56% białych kobiet deklarujących się jako demokratki, przyznało, że usłyszało diagnozę zaburzeń psychicznych. Warto pamiętać, że ankieta dotyczyła przede wszystkim wpływu pandemii COVID-19 na życie Amerykanów, a nie samej zależności między poglądami politycznymi a zdrowiem psychicznym. Nie należy też uogólniać wyników dotyczących USA i odnosić ich do sytuacji na świecie czy w Polsce. Różnice między konserwatystami a liberałami w samoocenie zdrowia psychicznego naukowcy tłumaczą tym, że konserwatyści zwykle łatwiej akceptują nierówności społeczne, częściej są religijni, częściej żyją w związkach i mają silniejsze poczucie patriotyzmu, a wszystkie te czynniki sprzyjają lepszemu zdrowiu psychicznemu. Możliwe jest też zawyżanie oceny własnego zdrowia psychicznego, bo sam ten termin bywa stygmatyzujący. Na koniec warto podkreślić, że pojęcie zaburzenia psychiczne ma bardzo szeroki zakres. Kryją się pod nim różnorodne jednostki, takie jak spektrum autyzmu, zaburzenia nastroju, np. depresja, czy zaburzenia lękowe, a każdy z nich może wywoływać inne objawy. Zaobserwuj nas po więcej.